Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj o lenistwie i wymówkach. Jest taki werset, który bardzo lubię, chociaż może nawet gdzieś się już pojawił w innym kontekście. dwudziesty szósty rozdział i werset trzynasty. Leniwy mówi, Księga Przypowieści. Leniwy mówi, lwica jest na drodze, lew jest na ulicach. No i generalnie można by zapytać, co w zasadzie ma lenistwo do wyobrażania sobie lwa na drodze albo yy, czy lwicę na drodze i lwa na ulicach. No i pozornie nie ma, ale tylko pozornie nie ma, bo tak naprawdę ma dosyć dużo, dlatego że wyobraźmy sobie takiego człowieka, który siedzi gdzieś w domu i generalnie powinien wyjść. No i powinien wyjść, wie, że powinien wyjść, ale mu się nie chce. Teraz jak ktoś wie, że musi, powinien wyjść, a mu się nie chce, to co robi? No może uczciwie przyznać, że jestem leniwy, nie chce mi się i generalnie po prostu jest to złe, co się ze mną dzieje. Ale wiemy, że często ludzie zamiast uczciwie patrzeć na siebie, to próbują właśnie znaleźć wymówki. Czyli fałszywy powód. Powód, który brzmi, powód, który w jakiś sposób przekonuje, no czasami wszystkich, czasami tylko tą jedną osobę. I niestety bardzo często im więcej mamy wymówek, tym bardziej tylko my sami przez nasze wymówki jesteśmy przekonywani, a nie przez inne, a nie przekonujemy też innych osób. Niemniej, no właśnie, co ten leniwy tutaj sobie wyobraża? On sobie wyobraża tutaj dzisiaj, że czy nie słyszałeś, że są lwy na drodze? Czy nie słyszałeś, że niebezpiecznie jest wychodzić? Po prostu bardzo bym chciał wyjść, bardzo bym chciał popracować, bardzo bym chciał zrobić to, co jest do zrobienia, no ale lwica jest na drodze i lew jest na ulicach. No nie mogę po prostu, nie mogę tego zrobić. I myślę sobie, że dzisiaj może być podobnie, może już nie z lwicą i lwem, ale na przykład u nas w Radości dziki się zdarzają. No i mógłbym sobie wyobrazić kogoś takiego, kto mówi, i to miałby nawet jakieś uzasadnienie, że dziki są, prawda, na dróżkach wokół Radości. No bo są. No i teraz można by zadać pytanie, czy nie jest to rozsądne, pomimo tego, że są zadania różne do zrobienia w życiu, żeby zostać jednak w domu, bo dziki są na drogach. No, no, rozważcie sami. Albo na przykład wiemy wszyscy, że problemem są upijający się nierozważni kierowcy. I znowu, czy nie jest to poważne postawienie sprawy i, i, i poważny powód, żeby nie wychodzić i nie załatwiać tego, co jest do zrobienia, kiedy ktoś mówi, że właśnie, a propos, tu moja żona teraz pracuje, to ją pokażę na chwilę.
I co, Beatko, robisz?
Pracuję.
A co robisz?
I nie przejmuję się dzikami.
Nie przejmujesz się dzikami i przygotowujesz książki do wysyłki.
Tak jest.
Także widzicie, a można by powiedzieć, mąż nagrywa, to nie robię, ale, ale robi moja żona, bo po prostu ma to we krwi. To jest taka solidna, solidna firma. W każdym razie yy, mamy takie różne, no właśnie, aha, wrócę do tego, do tych szalonych kierowców, słuchajcie. No też można by powiedzieć, może się zdarzyć, wyjdę, tu nie ma żadnych chodników w radości. Szale, jeżdżą szale, jak szaleni jeżdżą po tej Ezopa, no po prostu, no, no, no jeżdżą, nie ma się gdzie wyminąć. Chciałbym załatwić to, co jest do załatwienia, no ale nie załatwię, bo po prostu jeżdżą ci szaleni kierowcy i nie załatwię. No nie załatwię, no. Obiektywnie rzecz biorąc, życie jest ważniejsze niż załatwienie tej rzeczy, chociaż ta rzecz jest bardzo, bardzo ważna. No i słuchajcie, myślę sobie, że gdzieś mamy taką zdolność, żeby używać swojego intelektu do tworzenia wymówek. I tak naprawdę pozostawiam wam, na ile faktycznie powody zaniechań różnorodnych w waszym życiu to jest coś prawdziwego, na ile to jest coś, co po prostu sobie wymyślacie, dorabiacie ideologii do niepozbieranych rzeczy ze środka pokoju, brudnych, jak to moja mama mówiła. Można dorobić ideologię, można, znaczy, no może nie wszyscy, są ludzie tacy, którzy są dosyć prostolinijni i generalnie nazywają rzeczy po imieniu, nawet jak to są rzeczy trudne, ale myślę, że wielu z nas potrafi użyć swojego intelektu do tego, żeby właśnie jakąś głębię dodać do, do zwykłego lenistwa, niedbalstwa, no, do różnych rzeczy, do różnych rzeczy, które tak naprawdę jakby powód jest zupełnie prozaiczny, powód jest smutny, powód jest przykry, a my, a my używamy właśnie, zresztą od samego początku tak naprawdę, też kiedy był cykl o grzechu, to o tym mówiliśmy, używamy naszej inteligencji do tego, żeby wyprzeć rzeczywistość, żeby zaciemnić obraz, żeby nazywać rzeczy w sposób korzystniejszy dla nas samych. Także lenistwo jest niechęcią do wysiłku. I po prostu jeśli jesteśmy leniwi, to myślę, że uczciwie jest powiedzieć sobie, yy, może nie jakoś, wiecie, no, no, to zależy na jakim poziomie. Yy, są takie sytuacje, kiedy po prostu lenistwo jest tak przemożne, że, no, że, że tracimy grunt pod nogami, tak, finansowo, ekonomicznie w swoim życiu.
Czasami jest to taki łagodniejszy przejaw lenistwa. W każdym razie myślę sobie, że lepiej stanąć w prawdzie, lepiej uczciwie powiedzieć, jaka jest rzeczywistość, niż udawać, wypierać, samemu sobie coś wkręcać i ludziom wokół nas. Lepiej żyć w prawdzie niż w kłamstwie, chociaż jest to trudne i, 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 i pewnie niewygodne. Panie, dziękuję Ci bardzo za to, że wzywasz nas do właśnie nazywania rzeczywistości tak, jaka, jaką ona jest. Daj nam odwagę i wiarę do tego i daj nam siły, Panie, też do tego, jeśli nazwiemy siebie w prawdzie, żeby to nasze życie się mogło dzięki Twojej, Twojej mocy zmieniać. Z Bogiem i do zobaczenia.